Dredziasty, dredziasty, mamy sprawę. Bo wiesz, jesteś no najlepszym tutaj aktorem, nie potrafisz wszystko bardzo dobrze zagrać i zawsze wychodzi to perfekcyjnie.
Co?
Dobrze, ale do rzeczy.
Dzisiaj chcemy nagrać odcinek, że denerwujemy Maćka. I, i traktujemy go jak takiego dzidziusia.
No i co?
Czy dałbyś radę, to wiesz.
Bobasa, tak?
Potrzebujemy ciebie jako taką wisienkę na torcie, który wiesz, to wszystko tak idealnie, idealnie wyłączy w kupę i go, i go ogra, nie ładnie. Żeby po prostu już z niego wszystko wybuchło.
A to tyle was, to, to już on powinien już się dawno zdenerwować. Próbowaliście już go zdenerwować?
Ja już próbowałem, ale on się na razie tak delikatnie zdenerwował, no bo dopiero co wstał.
On dzisiaj w ogóle jakiś taki niedenerwujący się. On zawsze obraz się denerwuje, a dzisiaj jakiś miły.
A co, my, my chcemy go traktować jak takiego bobasa, czy co?
Jak takiego brzdąca, dziedziusia swego syneczka.
No to dzidziulku, mój syneczku, ja do niego syneczku mówiłem, no.
Dobrze, to może mu jakąś kaszkę kupić.
Rozegrać.
No
Każdy normalnie
O,
właśnie, o,
zje.
kaszka, śliniaczek.
czaszkę mu kupimy.
To dla, to dla Wiolki zadanie.
Każdy normalnie by zjadł obiad, a on by kaszkę wpierdolał.
Dla Wiolki. Taki ją widzi, jeszcze taką miseczkę dostanie do
Dobra, wyciągnijmy go na obiadek.
I taki śliniaczek, ale pewnie nie ma.
Wyciągnijmy go na obiadek.
No to let's go.
Ja jeszcze powiem do niego, czy może pójść muszę pomóc podetrzeć tam w kibelku i w ogóle.
Na obiadek idziemy, obiadek, obiadek.
Czy pomóc mu się podetrzeć w kibelku.
Fu, serio byś to zrobił? Co boli?
To nie. Taka ciekawa sytuacja.
Wiolka, jest coś do jedzenia, bo ja głodny jestem.
Jest, a co chcesz? Może kaszkę jakąś?
Jaką kaszkę obiad napisali?
No taką kaszkę z witaminami w ogóle. A nie ten obiad, ten obiad to jest nie do...
Po co mi witaminy, obiad zrobiłaś, ja chcę obiad.
No chodź, o, o kaszkę ci zrobię, albo jakieś mleczko.
Ale ja nie chcę kaszki, tylko chcę obiad.
Taki ładny mały chłopiec, kaszkę sobie zje.
A chcesz... A chcesz serek?
A jak?
A chcesz serek Z A?
Weź Adam tam yy, śliniaczek daj.
No! Wiolka, no! Kurwa, co ty pojebana jesteś, w dupę se wsadź ten obiad.
Czekaj, widzisz Maciusiu, a ja chciałem dlatego ci przyjść, daj, daj ci.
Te, taki ma mały chłopak nie
Dalej testy.
Dobra, Maciej.
poradził sobie, no zobacz, jak ty wyglądasz, no
Co dobra?
Żartowałam, siadaj.
tak się umazał, żeby taki duży
Ty żartowałaś, bluzkę mam całą wyjebaną.
Chodź synek, ja ci pomogę ci przebrać, chodź.
chłopak się tak umazał.
Pomogę ci przebrać.
Pomożemy.
Chodź, żartowałam, dam ci obiad.
Zmienimy koszulkę ci.
Przynieść ci koszuleczkę jakąś?
W dupie mam koszulkę.
Chodź, zmienimy.
Obiad ja chcę, głodny jestem.
Taki duży chłopiec, a się ubrudził, no.
O, przepraszam. Ojeju.
Biedny chłop.
Ale spokojnie, w końcu się nauczysz jeść poprawnie.
Nauczymy cię, z nami nie zginiesz.
No idź. Tfu.
Czy on przypadkiem nie ogląda Skazanej na śmierć?
Żeby Maciuś takie rzeczy
Ty?
Powinno tak.
oglądał?
Ale to nie jest dla dorosłych?
To jest dla dorosłych, no.
Takie rzeczy oglądał? Maciek?
Tatuś, tatuś, zobacz, co on ogląda.
Cicho bądź.
Ja widzę właśnie, to mi się nie podoba, trzeba to zmienić.
Maciek!
Syneczku!
Co ty oglądasz w ogóle?
Synek, wiesz, że mi się, mi się to nie podoba, że to robią takie filmy dla dorosłych.
Kto ci pozwolił? Takie dał zezwolenie w
Synku.
Co ty tu chcesz?
ogóle.
Nie możesz takich rzeczy oglądać, Maciuś.
No przecież to jest normalny serial, co ty mi będziesz tu gadał, kurwa, co ja mogę, a czego ja nie mogę.
Tutaj! Ty powinieneś rozwijać wyobraźnię w tym wieku. Wyobraźnię powinieneś rozwijać, nie? Uspokój się. Daj mi synek.
No po co mi przełączasz jakiś kurwa?
Nie denerwuj się.
Będziesz włączał.
Poczekaj.
Włącz mnie serial, który oglądam z powrotem.
Już włączam coś, co jest adekwatne do twojego wieku.
Ty może jakieś teletubisie będą akurat leciały.
Co adekwatne? Jakie adekwatne?
Ej, może jakieś teletubisie znajdziesz.
Dawaj kurwa serial.
Chcesz się, chcesz się rozwijać?
Tamten, który leciał.
Chcesz się rozwijać, czy chcesz stać w miejscu? Czemu byś oglądał takie rzeczy skazane na śmierć?
Daj mu głos!
Bajkę obejrzyj, synek. Mam, mam rozmowę wychowawczą z tobą.
O, zobacz, patrz, świnka Peppa, patrz, patrz! Peppa, widzisz? Dawaj Peppę!
Wy macie naje...
We łbach, macie nasrane.
Maciek, a lubisz świnkę Jacka?
Sezon pierwszy, tak? Zaczynamy od...
Tak.
Kogo?
Tu masz odpowiedni serial dla ciebie, Maciek. Maciek.
Co? To co serial nie jest jakiś...
Intro chcesz obejrzeć?
Gówno.
Intro. Widziałeś intro? Jakie jest dobre?
O! Fu!
Ale nie pluj na telewizor.
Kurwa to Pepe! Dawaj mi...
Patrz, jaki jest dobry dzieciak.
Ale patrz, akurat tu jest...
On jest zdemoralizowany.
Tu jestem ja, tata, tam byłeś ty.
Dawaj mi skazanego na śmierć, ja chcę tamto oglądać.
Teraz jesteś skazany na świnkę Peppę.
A ty będziesz skazany na wpierdol, daj ten pilot.
Nie denerwuj się, nie denerwuj się, Maciuś.
Usiądź sobie spokojnie.
Maciuś, porozmawiamy zaraz spokojnie.
Usiądź spokojnie.
Taki nerwowy, widać, że się mało bajek nie oglądałeś, same głupoty oglądasz cały czas i potem się odwala.
Potrzymaj pilota, ja muszę synka chyba uspokoić.
Maciek!
Chodź, synek.
Maciek!
Synuś, chodź.
Tak, to dalej działa.
Widać, że jak się zachowuje.
To trzeba go będzie do ośrodka wychowawczego jakiegoś dać.
Ja bym go do Monarów wsadził.
Gdzie to się wyłącza, gówno?
Ej, jak dalej tak się będzie zachowywał, to cię do Monarów wsadzimy. A jak nie chcesz oglądać? Zobacz, świnka Peppa leci, a ty co?
Oddamy go do domu dziecka.
Widać, że zdemoralizowany.
Tatuś, oddaj go do domu dziecka.
Dalej, gruby.
Dobra, odpuśćcie, odpuśćcie, odpuśćcie. Da, da, daj mu pilot, daj mu pilot.
Wyłącz to gówno.
Usiądź sobie.
Nie będę tego oglądał.
Ja nie mam pilota.
Dobra, chodź, synek. Dzisiaj, dzisiaj ci pozwolę jeszcze, możesz sobie obejrzeć skazanego, ale jutro, jutro oglądamy, od rana oglądamy Świnkę Peppę.
Wow, dzięki! To na... Nie będę żadnej świnki Pepe oglądał, twardy jestem.
Tak zdenerwowało, że po szluga zapali z nim do garażu.
Tak, nie wolno.
On może palić?
On nie może palić, to jest dziecko.
No nie może, dlatego trzeba zareagować, tak?
A ile on ma teraz? dziewiętnaście lat, nie?
No jakoś tak, no ale mimo wszystko, tak?
Tatuś, tatuś, idź do synka, idź do synka.
I
Dokładnie dziewiętnaście, dokładnie.
wzrost nie jest adekwatny do wieku, więc trzeba reagować.
On nie urośnie jeszcze, jak będzie palił.
Maciuś.
Co, będziecie tak chodzić?
Jezus, papierosem?
Będziecie tak chodzić ziemia w
Ale to, to nie urośniesz, Maciuś.
Ale kopci.
Bo jeszcze i tak
Synek!
Się dziwisz, że nie
przyjechałem.
Jesteś z siebie dumny?
urosłeś, ale, ale to przez to, że palisz papierosy nie urosłeś. A tak to może byś jeszcze coś urósł. Z trzy cztery centymetry.
Zaraz ci tym kiepem w głowę strzelę.
Chodź, daj, już skończymy.
Czego ty... Ślub mój ostatni, daj go.
Kończymy, kończymy.
Idź.
Adam, daj.
Kończymy dzisiaj.
Daj.
Ojeny.
Okej.
No co robisz? Ślub mój ostatni i ty jeszcze chodzisz mi...
Kaleczysz się, chodź, chodź, bo się stary, daj rękę, daj rękę, chodź.
Co? Co się skaleczę, kurwa?
Weź go na
Chodź.
Kurwa mi daj.
książki, na książki go weź.
Chodź, bo się skaleczysz, no.
Daj, daj mi fajkę, weź go na książki.
Pojebani jesteście jasni.
Przenieś go, przenieś go na książki.
O!
Dalej, Adam.
Skaleczysz się, kochanie, no chodź.
Oj, oj, oj!
Co się skaleczę, szluga mi ostatniego zabierasz, a ty na chuj tu przychodzisz.
Co tu się stało?
Tęskni mi?
Papierosy pali!
Denerwuj się.
O, proszę bardzo!
Uspokój się. Trzy głębokie wdechy, trzy głębokie
Proszę!
Nie, palenia.
wdechy.
Proszę!
Nie możesz tak, nie możesz, nie urośnie.
Chodź, na uspokojenie, chodź, chodź, chodź na chwilę.
Proszę!
Na uspokojenie ułożymy coś z klocków, chodź, chodź.
Chodź klockiem poukładać.
Chuju mam te twoje klocki.
No chodź, ułożymy coś.
Daj tego szluga.
Nie mogę, za mały jesteś.
Daj to. Daj tego szluga.
To zabierz mi. Dorośli. O ty, me...
Daj tego szluga.
No.
Trener, daj mi bucha.
O patrz, puść ma.
Po tobie już z tym chytem zajebanym nie wezmę.
Zobacz, jaki ci pistolet zbudowałem. Teraz będziesz mógł ludzi strzelać.
O, patrz.
Dawaj, zbudujemy coś jeszcze fajnego.
Daj strzelcie w łeb.
Wieżę! Budujmy wieżę, Maciuś.
Ale nie idź tam, bo tam jest szkło, chodź.
Co telefon?
Dla takich dzieci co tylko pistolet potrzebny do strzelania.
Let's go! Let's go, proszę! Proszę, nie denerwuj się, już spokojnie.
No i po co przychodzicie do tego garażu?
Proszę bardzo.
Tam mnie, tam mnie denerwujecie?
Taki młody, a już pali, no.
Tu denerwujecie?
Taki młody, a już pali.
A gdzie, gdzie wy się wybieracie?
Już jest tak? Chodź, mam fajny pomysł na zdenerwowanie Marka. Chodź, chodź, chodź.
Ale gdzie?
No skąd już jedziemy, chodź.
Już taki poddenerwowany chodzi. Idzie z nami?
Dobra, jak coś to nagrywam film.
Syneczku, co się dzieje?
Możemy go bardziej wkurzyć.
Daj kurteczkę, ci pomogę, chodź.
Ale ja sam umiem ubrać, Adam.
Daj rączkę, daj rączkę. No, ale ja chcę ci pomóc.
Adam, kurwa, co ty robisz?
Chcę ci pomóc.
Synu!
Czemu
Synu! Synek! Słuchaj się taty.
Czego mi mordę drzesz nad uchem?
Rączka. Rączkę tutaj. Włóż rączkę.
Daj mi kurtkę, ale...
Nauczę cię wkładać kurteczkę.
Tutaj jest twój jeden tata, tutaj twój drugi
Przecież ja umiem kurtkę założyć.
Ja
tata.
Czego wy
rozumiem.
Musisz się pilnować, tak?
chcecie?
Daj,
Po twoim
Ale po co wy...
kapturek.
zachowaniu twierdzę, że nie umiesz jednak założyć.
Ale po co wy tu w ogóle mi stoicie nad,
A, a buty synkowi?
Co ty taki zdenerwowany?
nad głową?
A gdzie masz skarpetki?
Co gdzie?
No co, kur kurtkę już
A bez skarpetek nie pojedzie.
Kurtkę mam dwie.
masz, a skarpetek nie założyłeś?
Bez skarpetek nie pojedzie, bo się w nogi przeziębi. Kto ma skarpetki?
I co, chcesz się przeziębić?
Co się w nogi przeziębi, jak ja kurwa samochodem jadę?
No chyba widać, że chyba ci nie umiesz o siebie.
Syneczku. Chodź.
Co ty chcesz? Co?
Chcesz już z przodu, tak? No to okej.
Siedzę z przodu i ty siadaj z tyłu, jedziemy.
No to chodź, chodź na chwilkę, wyjdź na chwilkę.
Co?
Skarpetki w końcu założyłeś czy nie?
Załóż, no właśnie, masz skarpety?
Co chodź do...
Pokaż, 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 że masz skarpety.
Jakie skarpety?
Pokaż. Masz.
Kurwa, ja chcę do sklepu jechać.
Chodź teraz.
Co ty robisz?
I proszę bardzo.
No fotelik.
Co proszę bardzo, fotelik ja nie będę na...
Dla króla, dla mojego syneczka. Ej, co robisz? Dla mojego...
Syneczka, nie będę na foteliku siedział.
No to do tyłu, to do tyłu. To w tym momencie do tyłu.
Ty mnie nie denerwuj lepiej.
Siadaj tam i jedziemy.
Z przodu trzeba mieć o, określony y,
Bo zaraz nigdzie nie pojedziesz.
Siądź do tego.
wzrost, więc proszę
Zaraz nigdzie nie pojedziesz. Albo
Mordę
usiąść z tyłu.
się będziesz słuchał, będziesz się słuchał,
zamknij, bo stąd wysiądziesz.
Trzeba mieć określony wiek i wzrost z
albo nie pojedziesz.
Wsiadasz do tego samochodu i jedziemy do sklepu, tak?
przodu.
Dobrze, dobrze, no.
Wsiadaj!
Pozwalasz mu na to?
Pozwalam mu, dzisiaj niech ma. Niech ma, dziecko też potrzebuje.
Wypierdolem ten fotelik do jeziorka, jak wrócimy.
Dobra, okej.
Dziecko też potrzebuje od czasu do czasu poczuć się jak dorosły.
Okej, bierzesz za niego... Dobrze, bierzesz za niego odpowiedzialność.
Chodź tam!
Bierzesz za niego odpowiedzialność.
Tak, biorę za niego odpowiedzialność.
Gówno nieodpowiedzialność, wejdź tam i jedziemy.
I za takie odzywki też powinieneś go ukarać.
No i co? Po las, po alkohol.
No właśnie, dlatego pójdziemy mu zrobić przypał.
Znaczy?
Nie kupi.
Jak nie kupi?
Nie kupi, bo
Alkoholu nie kupi.
No jak? Przecież ma dowód, to kupi.
wyciągnąłem mu wcześniej z portfela, właśnie jakbyśmy w domu. Widzisz, wszystko przemyślane, tutaj
Tego dowodu. <laughs>
Bez kitu wyciągnąć mu z portfela?
dwieście I Q. No tak, wyciągnięty.
No wejdziemy do środka i zrobimy mu przypał.
No, dowodzik ładnie czeka na niego w domku, a on alkoholu żadnego nie kupi.
Powiemy, że nie ma osiemnastu
Ale to co chcesz zrobić?
Chodź, ogarnij.
lat i nie może kupić.
Tak chcecie zrobić?
Już na gorącym uczynku, bar.
No, by się może jakiś jogurt sobie kupił zdrowy, a nie tylko browary w głowie i alkohol.
Bo jakiś soczek by wziął, synek, jak, jakąś kanapeczkę by zjadł sobie.
Soczek byś sobie jakiegoś kupił, nie wiem, truskawkowy, malinowy. Zobacz, ile masz do wyboru. To nie, to browara. Browara. Jak menel.
Dobra, super.
Pani mu nie może sprzedać tego, on nie jest pełnoletni.
Mordę zamknij ryj,
On, on, on nie może.
Ja bym sprawdził dowodzik, to...
Jedna osoba może przekazywać stop.
On nie może kupować. Mogę mu sprawdzić.
Ja bym dowodzik sprawdził. Zobacz pani, że nie ma.
Nie wiem, co mi się daj.
Naprawdę, no dowodu nie ma, no jak pani sobie to wyobraża?
Ja jestem pełnoletni.
Niepełnoletni sprzedawać. No taki niepełnoletni, a już alkohol pije.
Możecie mi powiedzieć, co się wydarzyło przed chwilą? Maciek już poszedł do auta.
Ej, wyobrażacie sobie, że jej mówię, żeby go sprawdziła, a ona mówi, że jej się nie chce, że ona nie będzie go sprawdzała.
No tak, my z tyłu też mówimy, żeby pani go sprawdziła, a ona nic.
Mówi, że nie.
No takie czasy, no takie czasy, trudno. Nawet jak chcemy, żeby kogoś sprawdzili, no to, no to nie chcą, tak?
Już dzieci mogą alkohol w sklepach.
Ale nie, ty nie powinna chyba tak zareagować.
No nie mo- ona ma, ona ma obowiązek sprawdzić.
No nie powinna, powinna normalnie sprawdzić, tym bardziej...
Tym bardziej, że jest ryzyko i mówię jej, że, że jest niepełnoletni i w ogóle, a ona nic.
Tak. Jak od, odpowiednie służby to zobaczą na filmie, no to to wyegzekwują, tak? Co trzeba.
Zrobiliśmy właśnie teraz antyreklamę.
Nie, wcale nie, po prostu pani powinna się zachować według prawa, tak?
<laughs>
Ale chociaż jeszcze mam jeden fajny pomysł.
Masz jeszcze jeden pomysł?
No, spodobał mi się jeden misiu, który tam jest. I byśmy mogli kupić Maciusiowi, chodź zobaczyć, ten. Bimbaj.
Nie, stary. Stary, nie, ja bym celował w takiego misia.
Jakiego? Takiego?
No takiego dla dziecka, no. Wyobraź sobie, że jest małym dzieckiem. O, o, to, to będzie dla Maciusia odpowiednie.
Taki? Ja powiem, bo ma takie duże oczy jak ty.
<laughs>
To co, idziemy na zabaweczkę?
No, tak mi się wydaje.
Prezencik.
Synuś!
Synusiu nasz kochany.
Chcemy nagrać reakcję, bo jutro masz urodzinki.
Jaki synusiu?
Bobasku, kochany.
Zobacz, ty masz tatusiu.
Jaki bobasku?
Tatuś, tatuś dredziasty, chodź.
Misiu.
Misiu, a co ty kurwa, ciepły jesteś?
Bobasku, nie denerwuj się.
Ale wy macie nie, coś nie tak po kolei w bani?
Dobra, daj mu zabaweczkę.
Dobra, tutaj mamy dla ciebie prezencik.
Co za babeczkę?
No masz urodziny niedługo, to taki przedurodzinowy prezencik, proszę.
Ma oczy jak pięć złotych, zobacz.
Na, na co mi to? W jakim celu?
Zobacz, jaki ma ogonek fajny w dotyku.
Ale ja nie chcę tego.
Przestań, no.
Eee,
Gadacie do mnie, co?
Prezent ci daję.
Ej!
Gadacie do mnie jak do jakiegoś dziecka.
Bobasku.
Ej, no masz.
Nie macie co robić, czy co?
Troszczymy się o ciebie, troszczymy się o ciebie.
Z czym ty się troszczysz?
No bo jesteś najmniejszy, no tylko...
Nie dotykaj mnie, bo masz jakieś zapędy.
A, di, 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 a gili, gili, gili. Weź, weź gili, gili. Gili, gili, ojejku. Jejku, gili, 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 gili.
Maciuś.
Gili, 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 gili. Gili, gili, gili. Walcz.
Co się nie złość, no to wypierdalaj.
Przyjąłbyś chociaż prezent. Chodź, przepraszam, chodź,
Dupę.
Maciuś.
chodź, przytul mnie.
Nie ma, przepraszam.
No przytul, chodź.
Odejdź.
Przytul, przytul tatusia, przytul tatusia.
Chodź, obudzić misia.
Maciuś.
Tatusia przytul.
No dobrze, później, tak?
Co później?
Bobasku.
Dobrze, kamera, no to
Przytul,
Pal gumę.
przytuli mnie.
przytul wujka dredziarza.
Dostałeś w prezencie, a i co?
Dupę se wsadź ten prezent, daj komuś, nie wiem, jemu daj, chłopak twój, nie wiem, rób co chcesz.
Nie spodobał ci się prezent?
Wujka dredziarza przytul. Maciusiu.
Maciuś, Bobasku.
No zobacz, Maciusiu, jaki fajny.
Nie denerwuj się tak.
No zobacz, jaki ogonek mam to tu.
Zobaczcie, jak nie docenia. Prezenty dostaje i nie docenia.
Jezu, ej, Maciusiu.
Maciusiu, nie denerwuj się.
Ale
Weź się uspokójcie, dzidziusia.
Spokojnie.
Uspokójcie dzidziusia.
Zabawkę i idź do pokoju, tak? Jeszcze masz taki
Korzystając z przerwy zjem rodziców.
No i po zabawce, a była taka fajna zabawka. Jak się...
Maciusiu.
gówniana była.
Ale jak się nie podobała, to...
Maciusiu.
Tak jak to, co wy do mnie gadacie.
Tego pić nie będziesz.
Jak ci się nie podobała...
Co tego pić nie będziesz, odstaw kurwa to, tu.
Dajcie mu kubusia. Dajcie mu... Masz, masz.
Odstaw z powrotem.
Jak ci się nie podobała zabawka, mogę się czegoś innemu dziecku oddać.
Gówno, odstaw tego browara, daj.
Maciuś, masz popcorn.
Nie, nie będziesz pił, bo zabawki nie przyjąłeś.
Maciuś.
Chyba do spania trzeba go położyć, już dwudziesta druga.
Trener, tobie się należy po całym dniu.
Ale ja nie mogę mu dać też. Ania, Ania, nie, nie.
Bo trzeba mu dać już to piwo, co?
Nie, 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 wylej, wylej, wylej. Wow, wow, wylej, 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 szybko. Daj, daj, daj.
Chodź,
Daj, wylewaj, wylewaj.
Tylko piwo mu zabierz, bo dzieci nie mogą o tej godzinie browara pić.
Szybko, wylewaj, wylewaj. Wylewaj, wylewaj, szybko do zla, do kremu.
Nie. Nie, dobra, dobra, Wkurzony karzeł rzuca szkla szklankami po domu, uwaga.
Daj piwo! Odstaw piwo!
To on jest chory psychicznie.
Tu piwo odstaw!
Wkurzony karzeł rzuca szklankami.
Ty, bo masz szankę!
No, zostaw to dziecko, bo jeszcze sobie krzywdę zrobisz.
Dobra, da, odstawię, no.
Jeszcze sobie krzywdę zrobisz.
Co będzie za mną to piwo? Odstaw piwo.
Zabierz mu, zabierz mu szklankę. O! Maciusiu!
Śliskie kapcie, ja się ślizgam na nim.
Wylewaj, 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 wylewaj!
Dawaj szybko! Dawaj tutaj, tutaj, kto chce uciekać, dawaj, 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 dawaj!
Wylewaj, wylewaj.
Przyjmę wszystkich.
Uff, akurat. Czy to nie przesada już?
Że co? Że mu piwo wylaliśmy? To nie powinien pić, ona mu nie powinna sprzedać.
Dobra, jak coś to po północy mu odkupimy, tak?
Weź ten, zobacz.
Się boję, stary. Otworzę i zaraz dostanę ten.
Jest? Oła! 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 Stary, oła! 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 Oła!
Stary, wiesz co teraz z krzesłem stało? Z krzesłem tak stało.
Oła! Oła! Ale oła! Oła!
Z krzesłem stoi, z krzesłem tak stoi.
Będzie tak krzesło normalnie jak wyjdzie.
Jest krzesłem, czekajcie. Nie wyjdziemy. Nie wyjdziesz. Nie wyjdziesz, stary. Zobacz, zobacz, jakie to jest rozwiązanie. No weź, zobacz.
Ty, on się uspokoił. A on jest jakiś popieprzony. Pół godziny stał pod drzwiami, nie mogliśmy wyjść.
Znaczy mogliśmy, no ale nikt się nie chciał narażać. Maciusiu, już się zmęczyłeś?
No chyba po takim całym dniu wyczerpującym trzeba było już dzisiaj położyć spać, nie?
No dzidziusiu już musi iść spać, lulać.
Chyba trzeba, trzeba.
Lulać do, do spanka.
Zamknij mordę, jak chcesz mnie ululać. Po co się odzywasz, po co? Odejdź.
Maciusiu.
Maciusiu.
Idź z tą kamerą, bo krzywdę
Dobra, bierz go za nogi.
Nie, a
zrobię.
Bierz go, bierz go, ja się boję.
puść może, ja nie mam...
Ja się jak mogę zrobić?
Co bierz go za nogi?
On mnie już...
No do, do, do spanka idziemy, do łóżeczka już.
Idź stąd.
Do łóżeczka.
Czy mogę cię zanieść do naszego łoża wspólnego?
Odejdź.
Do łóżeczka.
Odejdź.
Telefonik mu zabierz.
Zabierz mu telefon, był niegrzeczny.
Za, te, telefonik trzeba zabrać.
O, i teraz pogonka będzie. Dobra, to akurat możesz biec już do pokoju, możesz do pokoju już biec.
I on pójdzie za telefonem. On za telefonem już pójdzie. Ten...
Dobra, uwaga, pierwsze kroki.
Puść, puść, przejmij to.
O nie! O nie! O nie! Chodźcie, pomóżcie mi! Pomóżcie mi! Pomóżcie, o, klamkę wyciągnąłem na szczęście. Uuu, uuu, uuu.
Otwórz to.
Co jest?
Macie go?
Spokojnie, ja, ja trzymam na razie.
Szybko, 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 ja, on go trzyma, on go trzyma.
Chodź, Maciusiu, powolutku, powolutku.
Ja, ja nie chcę podchodzić, bo mnie kopnie.
Nie, nie wyrywaj się.
Maciusiu, telefon dopiero jutro dostaniesz. Dzidziuś dopiero jutro telefonik dostanie.
Właśnie, wyrywaj.
Dawaj, dawaj
Do łóżeczka. Weź, weź, weź się połóż z nim, bardzo.
Dobra, mam go.
Połóż się z nim.
Dawaj na niego.
Musisz...
Dobra, jestem na nim.
Żeby dzidziuś już spał, bo dzidziuś jest niegrzeczny.
Połóż się tak, ja się za tobą położę, chodź. Chodź, chodź. Poduszeczkę.
Śpij, dzidziusiu.
Jeju, ale ci wyrywasz. Dobra, ja, ja cię, ja cię obejmę, ja cię ululam, chodź.
Jak... Jak dzisiaj...
Ła.
Złap go, złap go, złap go. Bo, bo dzidziuś musi się
Ale
Poczekaj, ja go
pospać.
chyba nie wybiegał się dzisiaj dzidziuś.
ululam, spokojnie.
Weź, śpiewaj dobranockę.
A, a, to i dwa.
Maciuś, spokojnie połóż się, odpocznij, tak?
Maciusiu.
Nie, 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 moją matę zostaw!
Maciuś.
Maciuś grzeczny już powinien zasnąć tu. Maćku śpi, grzecznie śpi.
Nie, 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 nie łapcie.
Kotki dwa przyjdą w mig. Na, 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 na.
Ale z ciebie komuś tatuś by był.
No, wymyślam na poczekaniu. Maciuś taki zmęczony.
Idź stąd!
Maciuś, zaśpiewasz mu bajkę na dobranoc, ci opowiem.
A dacie? A masz...
Był kiedyś, dawno, dawno temu. Ała, ba dawno. O, o nie. O, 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 o.
Synek, synek!
Weź, weź go, weź go, weź go, weź go, weź go.
Synek, synek, spokojnie, synek.
Był kiedyś dawno, dawno temu, za górami, za lasami, żył hobbit, który miał metr trzydzieści dwa wzrostu.
Spokojnie.
I w tej bajce nie było szczęśliwego zakończenia, bo hobbit trafił do domu wariatów.
Trapsa, trapsa nie.
Co?
A ja mam klamkę, nie wyjdą. Patrz, co się dzieje. Policja sami wysądza. Chodź, chodź.
Uff, uff, stary.
Chodź z zewnątrz, chodź z zewnątrz.
Nie, daj, odpuśćmy już ten odcinek, stary.
Otwórzmy, stary, ja bym zaczął ten odcinek.
Otwórz, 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 otwórz. Tylko daj mi chwilę, bo ja nie wiem, za kim on biegnie, za tobą czy za mną, chyba za mną. A tak wściekłego dzidziusia będzie. Nie, nie, nie pobiegł. Uspokoiliście go?
Nie, nie. Idzie, tutaj chcę porozmawiać tutaj z tobą.
Dzidziuś, chce ze mną porozmawiać? Dzidziusiu!
Nie, dobra, to moja woda!
Dzidziusiu! Dzidziusiu! Dzidziusiu, nie! Dzidziu... Dzidziusiu, nie denerwuj się! Jezu Chryste!
Udało nam się uciec.
Moja woda prawie na tym ucierpiała.
A Dzidziuś jest tam? Maciusiu! Nie, to musimy telefonik zostawić do juterka.
Co na noc nie dostanie telefonu?
Na te na noc Maciuś nie dostanie telefonu.
No i to czuję, że chyba nie pójdzie.
Chyba właśnie wilka wypędzasz z lasu, nie?
Maciuś! Dobra, bo zaraz mu dam ten telefon, bo ja czuję, że on mi odpuści. Ech, no cóż, dziękuję Państwu za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Mi się podobał. Denerwowanie Maćka zawsze jest fajne.
Mi też się podobał, więc zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał Kamuś.
Do zobaczenia!